W Stanach Zjednoczonych, w gabinecie owalnym miała miejsce prawdopodobnie najdziwniejsza sytuacja zarejestrowana na taśmie w historii dyplomacji, przynajmniej tego rodzaju dyplomacji. Doszło do kłótni przed kamerami yy, prezydenta Zełenskiego z prezydentem Trumpem i J D Vance'em, bo to warto podkreślić, jeszcze siedział tam Rubio, ale to już zostawmy potem. Doszło do krzyków, przepychanki takiej słownej. Po tym wszystkim rozsypała się cała agenda, jakby nie doszło do podpisania umowy, co do której wszystkim się wydawało, że to już jest ten moment, że ona zostanie w jakiś sposób podpisana, przynajmniej jakieś ramowe założenia. Doszło do absurdalnego syfu, do sytuacji tak dziwnej i to prawdopodobnie historycznej, że y, nagrywamy wam ten film teraz w środku nocy, w sensie już bardziej rano, po przeglądaniu, czytaniu i oglądaniu jakiejś absurdalnej ilości materiałów na ten temat. Skrócimy wam to wszystko, podsumujemy i porozmawiamy sobie o tym, co to w ogóle oznacza, więc bez zbędnego przedłużania zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieli nasze filmy, lećmy do tego materiału. No więc dobra, zacznijmy od tego, co się właściwie wydarzyło. Pamiętacie, jak mówiliśmy wam, że jest potencjalnie jakiś przełom w rozmowach dotyczących tej umowy na metale ziem rzadkich i ogólnie te wszystkie surowce z Ukrainy, które chciały podpisać Stany Zjednoczone i Ukraina w ramach tego porozumienia, które miało trochę no, ułatwić stosunki między tymi państwami, jakoś, wiecie, zbudować tą więź, która miała w pewien sposób wpłynąć na późniejsze rozmowy pokojowe. To raczej nic z tego, przynajmniej na ten moment, ponieważ Zełenski pojechał na spotkanie do gabinetu owalnego, do Stanów Zjednoczonych i nie poszło ono dobrze, nie poszło ono dobrze, bo już na początku pojawiły się jakieś tam, wiecie, takie małe, dziwne rzeczy w stylu tego, że wiecie, na przykład tam Donald Trump no wytykał, że Zełenski dalej nie jest w garniturze i tak dalej, ale to wiecie, jakoś tam, dobra, prze przeszliśmy sobie do tego, jakby spoko. Była taka część, która polega na tym, że politycy sobie siadają, podają sobie rękę, siadają na krzesłach, odpowiadają na jedno, dwa pytania, jakby idą dalej. Miała być potem wspólna konferencja prasowa po tym, jak będzie podpisana ta umowa, po tym, jak będzie lunch w ogóle. Domyślamy się, że wtedy miały być pytania, ale ta część właśnie, ta pierwsza, ta, gdzie, która jest taka, wiecie, czysto kurtuazyjna na zrobienie sobie jakichś tam zdjęć i tak dalej, okazała się trwać dużo dłużej i w sumie to zaczęła przypominać konferencję prasową, w której po prostu Donald Trump i Zełenski odpowiadali na pytania. Zaczęło się okej, w sensie była trochę napięta atmosfera, trzeba przyznać, ale no jakby zaczęło się w miarę okej. Trzeba tutaj dla uczciwości przyznać, że Donald Trump miał swoje już jakby, wiecie, takie dziwne trochę momenty, czy do takie trumpowe momenty, tak? Tego vibe'u, że tutaj Donald Trump rozdaje karty, to Donald Trump wszystko kontroluje. Takie porównanie, które nam się nasunęło w którymś momencie w głowie ogólnie a propos całej tej sytuacji. Donald Trump miał takie swoje momenty, jak był bohaterem serialu i przełamywał czwartą ścianę i dziwił się, że Zełenski słyszy to, co on mówi. Wiecie, on tak mówił bezpośrednio do mediów różne rzeczy, co nam jeszcze wyjdzie potem i będzie jedną z części w ogóle całej dyskusji na temat tego, czy to się stało celowo, czy niecelowo. Ale zmierzamy do tego, że była trochę napięta atmosfera, no i pojawił się J D Vance. Pojawił się J D Vance. Gdzieś tam zaczęła się wiązywać taka coraz mocniejsza dyskusja między J D Vance'em, między Trumpem a Zełenskim. I wiecie, tam naprawdę padały dziwne rzeczy momentami, no bo jak Donald Trump mówi, że to jest jakby przez niego niezrozumiałe czy problematyczne, może w tą stronę, że Zełenski nienawidzi Putina,
And I want to get this thing over with. You see the hatred he's got for Putin. It's very tough for me to make a deal with that kind of hate. He's got tremendous hatred. And I understand that, but I can tell you the other side isn't exactly in love with you know, him either. Uh, so it's not a question of alignment. I have to, I'm aligned with the world.
Więc to będzie ciężko się dogadać i jakby, że nie powinien go nienawidzić, no bo wtedy można by dopiąć jakiegoś deala. To macie takie, wiecie, mimo wszystko nie jest kwestia dealu w rozumieniu sprzedaży mieszkania, nie? To jest jakby wojna, to jest ich wróg, który ich zaatakował, więc takie dziwne, że go nienawidzą, no wydaje się, że nie, nie? No więc to się działo i w którymś momencie wywołało się absolutne piekło. Tutaj swoją drogą trzeba przyznać, że Polska Strong, ponieważ to polski dziennikarz, zadał pytanie, które między innymi doprowadziło do tego wszystkiego. W dużym skrócie chodziło o to, że w którymś momencie zaczęła się dyskusja na temat tego. J D Vance zaczął bardzo mocno obwiniać Bidena za to, że jakby nie ma pokoju w Ukrainie. Co w ogóle było też bardzo dużym motywem przewodnim całej tej rozmowy, że to wszystko wina Bidena, oczywista polityka wewnętrzna w Stanach. Zaczął tłumaczyć, że potrzebny jest jakiś rodzaj y, dyplomacji, który doprowadzi teraz do pokoju.
Path to prosperity is maybe engaging in diplomacy. We tried the pathway of Joe Biden of thumping our chest and pretending that the President of the United States' words mattered more than the President of the United States' actions. What makes America a good country is America engaging in diplomacy. That's what President Trump is doing.
Zełenski trochę jakby zaczął się z nim kłócić, ale to jeszcze nie była kłótnia, to po prostu była wymiana zdań, tak? I zaczął trochę mówić, że jakby no dobra, ale jakiego rodzaju dyplomacji? Rosja łamała wszystkie takie, wiecie, umowy o zawieszeniu ognia i tak dalej.
In twenty nineteen, I signed with him the deal. I signed with him, Macron and Merkel, we signed ceasefire. Yes, but after that, he broken this ceasefire. He killed our people and he didn't exchange prisoners.
Więc jak bez twardych gwarancji bezpieczeństwa i tak dalej mamy zrobić jakikolwiek stały pokój, jak mamy prowadzić jakąkolwiek stałą dyplomację? No i tutaj zaczął się bardzo proper syf, bo J D Vance w którymś momencie zaczął coraz bardziej atakować Zełenskiego. Zełenski odpowiadał, naszym zdaniem jeszcze w tym momencie w miarę spokojnie, aczkolwiek no, musicie sobie obejrzeć ten materiał, bo wiecie, to już jest ocena, tak, czy był spokojny, czy nie, ale wydaje nam się, że był w miarę jeszcze spokojny wtedy.
What kind of diplomacy, J D, you are speaking about? What, what, you, what, you, what do you mean?
I'm talking about the kind of diplomacy that's gonna end the destruction of your country.
Yes, but if you are not strong...
Mister President, Mister President, with respect, I think it's disrespectful for you to come into the Oval Office and try to litigate this in front of the American media.
Doszło do tego, tak naprawdę, w którymś momencie, że J D Vance przyszedł na taki vibe, że ty w ogóle nie jesteś nam wdzięczny, ty nam w ogóle jakby nie, nie dziękujesz za to, że my ci pomagamy. Gdzie jest twój szacunek do Donalda Trumpa, do pana prezydenta i że to jest skandaliczne, co tu się dzieje. No i jakby zaczęła się dyskusja. Zrobiło się naprawdę, naprawdę nieprzyjemnie. Do tego musimy przyznać, że J D Vance odpalił się trochę znikąd, w sensie ta dyskusja trwała i ona może nawet była, wiecie, taką ostrą dyskusją, ale to faktycznie jeszcze była dyskusja i wydaje się, przynajmniej też, no, że w tym momencie Zełenski w miarę spokojny, przedstawił jakiś argument, chyba trochę czekał na kontrargument od J D Vance'a, w sensie jakby pewnie, wiecie, spodziewał się, że J D Vance nie ma dobrego argumentu, to jest inna sprawa, ale no czekał na jakiś taki argument i wydaje mi się, że J D Vance się trochę odpalił z niczego, tak przynajmniej to odbieramy, tak to widzieliśmy, no mówimy, możecie sobie to obejrzeć. I ta nieładna sytuacja zaczęła bardzo szybko eskalować. W którymś momencie Zełenski powiedział, że to nie jest tylko kwestia nasza, jakby naszego bezpieczeństwa i tak dalej, bo jakby wy się czujecie bezpieczni, bo macie ocean między Rosją a wami, no ale że dla was też to będzie w którymś momencie problem, będziecie czuć się, że to jest jakby problem. Na to z kolei odpalił się Trump.
First of all, during the war, Everybody has problems, even you, but you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future. God bless, God bless, God bless.
You don't, you don't know that. You don't know that.
You will not have a war.
Don't, you gotta, don't tell us what we're gonna feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're gonna feel, because you're in no position to dictate that.
I'm not telling you, I'm answering on this question.
That's exactly what you're doing.
Remember this.
I'm not dictating.
You're in no position to dictate what we're gonna feel.
No i wtedy już zaczęła się całkowita rzeź i całkowite przekrzykiwanie się nawzajem, co w kontekście dyplomacji i tak dalej, to, to jest jakby trochę niewyobrażalne. I to byłoby i tak już naprawdę hardkorowe w kontekście czegoś za zamkniętymi drzwiami, ale to wszystko działo się na oczach całego świata, który to oglądał. Zrobiło się z tego parę, paręnaście minut ciągłego przerywania sobie, krzyczenia, przekrzykiwania się de facto. Nie umiemy tego wytłumaczyć. W sensie to jest najdziwniejsza rzecz, jaką my widzieliśmy za swojego życia, to na pewno, ale w trakcie patrzenia na to, co teraz piszą inni, mówią inni i tak dalej, mam wrażenie, że każda wypowiedź zaczyna się od, od dwudziestu lat, nie wiem, jestem dziennikarzem, od trzydziestu lat byłem dyplomatą, byłem za zamkniętymi drzwiami, cokolwiek. I nigdy nie widziałem czegoś takiego. W sensie to nie jest tak, że tylko my, bo wiecie, nie robimy tego aż tak długo, nie widzieliśmy czegoś takiego. Mam wrażenie, że mało kto widział coś takiego. Odpalony Trump stwierdził, że leci na maksa i zaczął mówić naprawdę dosyć hardkorowe argumenty. Stwierdził, że Zełenski nie ma żadnych kart w ręce, więc o co mu w ogóle chodzi i niech on przestanie tutaj stawiać jakiekolwiek jakby żądania, oczekiwania, cokolwiek, że skończyły się czasy, kiedy wiecie, dostaje blank check na robienie czegokolwiek, że Zełenski wcale nie chce pokoju tak naprawdę i wcale się nie chce dogadywać z nikim, że Zełenski mu ani razu nie podziękował i że w ogóle nie jest wdzięczny i że w ogóle się nie chce dogadywać z Putinem. A do tego wszystkiego, że to Zełenski jakby igra, bawi się w koncepcję trzeciej wojny światowej, popycha świat w tą stronę. A do tego wyszła kwestia, która ewidentnie też bardzo boli Vance'a i Trumpa, to znaczy T A H, że Zełenski miał wspierać Bidena w jego kampanii. W sensie faktycznie w jakimś stopniu go wspierał. Wspierał go w tej kampanii, że wiecie, był przeciwko nim w tym wszystkim, jakby to jest też te, taki, wiecie, taki zarzut, który się w tym wszystkim pojawiał bardzo mocno. Więc to jest ta strona, prawda, amerykańska. Jeśli chodzi o Zełenskiego, no to trochę puściły może nerwy, ale mamy wrażenie, że to jednak nie jest ta skala. Zełenski w jakiś taki sposób, to przynajmniej jakby to obserwujemy, tak? Do pewnego momentu jeszcze jakby tam walczył, faktycznie, bo tych przytyków on dostało tego bardzo dużo i w którymś momencie zaczął się faktycznie kłócić. To była głównie kłótnia dotycząca tego i zresztą potwierdził potem w Foxie, w wywiadzie po tym w ogóle wszystkim, który odbył się po jakimś czasie. Chodziło głównie o to, że Trump między innymi podawał te różne dane, różne dane dotyczące, nie wiem, Ukrainy, tak, że tam i Vance sali, że właśnie już nie ma żołnierzy, że miasta są zrównane z ziemią i tak dalej, i tak dalej. Zełenski mówił, że on tłumaczył różnym ludziom już jakby wielokrotnie, że to nie jest prawda i w sensie pokazywał jakieś tam dane i tak dalej. Jakby irytuje go, w sensie tego już nie powiedział, ale tak my to dodajemy, tak, że irytuje go fakt, że wiecie, ludzie przekręcają te dane cały czas i pokazują nieprawdziwy obraz sytuacji. Był ten moment, kiedy przekrzywał się z Donaldem Trumpem. Z drugiej strony, wiecie, trochę jakby zaatakowali go dwóch na jednego, on próbował coś mówić, mówili mu, że ty już mówisz za dużo, cały czas chcesz mówić, jakby weź nas wreszcie posłuchaj. To była strasznie dziwna sytuacja, potwornie niekomfortowa do oglądania i taka, którą nie jesteście przygotowani, w sensie nie spodziewacie się, że coś takiego może się zdarzyć w poważnej polityce międzynarodowej. No i wiecie, czysto teoretycznie, po tym wszystkim powinno dojść do podpisania tej umowy, ale to już chyba w tamtym momencie było oczywiste dla wszystkich. Tej umowy to na ten moment nici będą. Delegacja ukraińska została w sobie wyproszona z Białego Domu po prostu, no i sobie pojechała. Zrobił się potworny syf medialny. W Stanach widzimy, że jest ewidentnie taki podział trochę, w sensie demokraci mówią, że skandal Po stronie Trumpa. Republikanie mówią, że skandal po stronie Zełenskiego, że on właśnie nie szanował amerykańskich obywateli i tak dalej. Jak przeglądamy media, to jest tak, mam wrażenie, trochę pół na pół, przynajmniej na ten moment. Zobaczymy, co będzie, nie wiem, jutro i tak dalej, ale wydaje się, że jest tak trochę pół na pół, to znaczy jest jakieś takie oburzenie, że to jest złe potraktowanie amerykańskich obywateli. Z drugiej strony jest trochę takiego też vibe'u, że kurczę, Trump to trochę dziwnie zrobił. A jeśli chodzi o taką nie amerykańską część, tylko mam wrażenie taką, wiecie, bardziej globalną, jakby światową, szczególnie europejską i w ogóle, to tutaj jest bardzo, bardzo, bardzo ostra orka po Donaldzie Trumpie i po tym, że co to było, to ma być bycie gospodarzem jakiegoś spotkania międzynarodowego i to jest trochę vibe, który się przebija gdzieś z tej strony. Tutaj kolejna sprawa, jakby w ogóle europejskie rządy, europejscy przywódcy i tak dalej, to są bardzo mocno teraz w vibe'ie mówienia, że wspierają Ukrainę na maksa i tak dalej. Tusk prawdopodobnie zrobił w ogóle największego tweeta w historii polskiej polityki, właśnie to pisząc, bo tam nie wiem, jak my sprawdzaliśmy jeszcze jakiś czas temu, pewnie już jest dużo więcej, jest dwadzieścia jeden milionów wyświetleń. Strasznie jakaś taka sytuacja, która dosłownie cały świat mówi tylko o niej. Historia stała się na naszych oczach. Historia nam się podoba? Nie, absolutnie nie podoba nam się, ale to było wydarzenie historyczne. To było wydarzenie historyczne. No ale te wydarzenie, nieważne jak duże, doprowadza nas do pytania, co w ogóle dalej, o co poszło, bo jakby co, co tu się w ogóle zadziało. I tutaj już robi się też dziwnie, w ogóle dla jasności. Przy najprostszej odpowiedzi w ogóle coś teraz stanie. Oczywiście odpowiedź brzmi nie wiemy, bo Donald Trump potrafi robić nieobliczalne rzeczy, ale na ten moment gdzieś poszła zapowiedź ze Stanów Zjednoczonych, że będzie wstrzymywanie e, pomocy dla Ukrainy. Już coś się mówi o jakimś tam wycofaniu pomocy dotyczącej jakby odbudowy sieci elektrycznej. Pytanie brzmi, na ile można ją wycofać, bo niektóre z tych pieniędzy przecież są już w Banku Światowym na przykład zaksięgowane na to, żeby wydać je na Ukrainę. Inne w sumie nie wiemy, więc pewnie jest jakaś część, którą można jeszcze zatrzymać, jest jakaś część, której nie można zatrzymać. Też oczywiście zobaczymy, że za dwadzieścia minut coś się nie zmieni. Aczkolwiek, no wiecie, bo to się wydarzyło, była bardzo napięta atmosfera i jak zaczęliśmy oglądać jakieś wywiady po tym różnych osób, które tam były, osób z różnych stron i tak dalej, to wydaje się, że wizja tego, żeby jakoś wrócić do tych rozmów, jest bardzo, bardzo odległa. Trzeba przyznać, że Zełenski trochę zmienił ton, jak poszedł do Foxa i był taki bardziej, że nie, oczywiście uda nam się dogadać i wszystko. Ze strony Trumpa raczej są takie komunikaty, że nie, no będzie ciężko i ze strony jego sztabu, jego ludzi ogólnie, co też jest ważne, też wydaje się, że takie komunikaty właśnie są. Nawet Rubio y, zaczął pisać o tym, że bardzo dobra postawa Donalda Trumpa i w ogóle, że wiecie, to jest dumny swego prezydenta, który tak się postawił dla Amerykanów. Przy czym ten tweet trochę słabo koresponduje z tym, że jak siedział na tym spotkaniu obok, obserwowaniem Rubio to była dla wielu osób największa rozrywka w tym wszystkim, ponieważ Rubio wyglądał tak, jakby chciał zniknąć w ogóle pod tą kanapą, na której siedział, bo nie był w stanie przeżyć tego, co się dzieje i to było widać w jego, na jego twarzy. Tak samo zresztą jak na ambasadorce Ukrainy w Stanach, która też prawie się jakby zapadła pod ziemię, w sensie jakby ona wyglądała prawie jakby miała zaraz zacząć płakać. Rubio zresztą jakoś super lepiej, w sensie on po prostu, on nie chciał tam być, on nie chciał tam być. Wydaje się, że teraz jakby trwa jakieś takie prawdopodobnie wymyślanie narracji dookoła tego wszystkiego, bo mam wrażenie, że mało kto mógł się spodziewać, że to się zadzieje. Chociaż tu pojawia się cała teoria o tym, że być może to była zasadzka na Zełenskiego. I teraz my nie twierdzimy, że to była zasadzka na Zełenskiego, my nie twierdzimy, że to nie była zasadzka na Zełenskiego. Po prostu przedstawimy wam teraz, dlaczego niektórzy tak myślą. Powód jest taki, że wydaje się, że to jakby pojawienie się Vance'a, te, te właśnie takie zaczepki Vance'a, trochę znikąd. I też to, co brzmi jak najważniejszy argument, to znaczy, że Donald Trump po tym, jak to się wydarzyło, w sumie powiedział do prasy, i faktycznie to powiedział wprost jakby do, do prasy, że dlatego tak długo to ciągnąłem, w sensie tą część, która teoretycznie powinna być krótka, dlatego tak długo ją ciągnąłem, żebyście zobaczyli, z czym ja się muszę mierzyć, jakby żebyście zobaczyli, jak wygląda ta sytuacja. To jakby, wiecie, tak gdzieś podsunęło ludziom myśl, że Może to było jakby trochę sprowokowane, żeby jakby wytworzyć tą sytuację, pokazać jakby z perspektywy Trumpa i Vance'a, jak ciężko jest się dogadać z Zełenskim. Tylko sztuczka polega na tym, że wydaje się, że jakby trochę go do tego mimo wszystko, nawet jeśli uznamy, że Zełeński dał się sprowokować, to raczej dał się sprowokować, niż wiecie, nagle wyskoczył z tym z niczego. Bo wiecie, tutaj ta ewentualnie argument przeciwny do tego jest taki, który mówią teraz Amerykanie, że tak naprawdę to jest wina Zełenskiego, bo Zełeński chciał się skupiać na deklaracjach dotyczących bezpieczeństwa, na gwarancjach dotyczących bezpieczeństwa, a nie chciał rozmawiać czysto o tym biznesowym dealu. Tylko że no właśnie to jest chyba jakieś takie niezrozumienie dwóch stron, no bo jedna strona cały czas mówi, no tak, ale może nie tyle jest część tego dealu, ale no to jakby to wymaga jakichś dodatkowych tutaj uwag, jakby te, te, te rzeczy bezpieczeństwa. Amerykanie mają takie podejście, że nie, nie, wcale nie, to my chcieliśmy dzisiaj tylko biznes, ale czy to nie sprawia, żebyśmy jeszcze nie porozmawiali kiedy indziej o tych, wiecie, gwarancjach bezpieczeństwa. To jest jakaś taka chyba rzecz, o którą... Aczkolwiek nie zmienia to faktu, że jeśli to była zaplanowana zasadzka, podkreślamy jeśli, bo tego nie wiemy, to w sumie co Zełeński miał zrobić? W sensie to było już zaplanowane i miało się tak skończyć i na przykład ten to trochę randomowy wystrzał w którymś momencie J D Vance'a, którego ciężko było się spodziewać nawet w tamtym momencie dyskusji, to jest jakoś tam, wiecie, takie, że okej, to, to, to nie brzmi jak całkowicie niemożliwa rzecz. Przy czym też możecie zapytać, dobra, ale w ogóle po co? Po co coś takiego? I teraz znowu, jeśli to było po to, podkreślamy, jeśli to była zasadzka i tak dalej, bo tego nie wiemy, wydaje się dosyć prosta, przynajmniej dla nas, odpowiedź tego, że Donald Trump chciał sobie nabić punkty w polityce wewnętrznej, bo wiecie, Donald Trump obiecał, że tą wojnę zakończy. Być może doszedł do władzy i okazało się, że zakończenie wojny w jeden dzień nie jest takie proste. Kiedy trwało ono, wiecie, trzech lat, a tak naprawdę do dwa tysiące czternastego roku. Być może jednak to nie jest takie proste i jakby wiecie, pokazanie, że to wina Zełenskiego, że nie mogą się dogadać, bo to jest proste, nie? Pokazanie opinii publicznej amerykańskiej, że przez Zełenskiego nie można się dogadać, jest jakimś tam punktem, na którym Donaldowi Trumpowi mogło zależeć. To się spina w jakąś narrację, czy jest ona prawdziwa, czy nie, tego nie wiemy, aczkolwiek tak jak mówimy, no spotkaliśmy się z dosyć sporą ilością opinii, że tak jest. Oczywiście jest też sporo opinii, że to po prostu wydarzyło. Próbuję wam pokazać tutaj teraz te wszystkie możliwości w ramach tego, co się wydarzyło, żeby spróbować to jakoś zrozumieć, bo to jest ciężkie zrozumienie. Druga sprawa to konsekwencje dla Europy, dla Ukrainy, dla w ogóle tej wojny i tak dalej. I to jest kwestia związana po prostu z tym, że wydaje się, że Stany Zjednoczone trochę wywracają porządek świata do góry nogami. W sensie Donald Trump to robi. I teraz nawet nie jest kwestia oceny, kwestia chyba faktów, nie? No bo Stany Zjednoczone robiąc coś takiego, wysyłające sygnał do całego świata, że tak robimy dyplomację, to jednak jest taki moment, w którym Europa chyba jeszcze bardziej ma vibe pod tytułem o kurczę, trzeba robić rzeczy. I wydaje się, że wiecie, Macron teraz po prostu będzie już biegał po każdej stolicy dwa razy dziennie, a nie raz dziennie, jak to ma w zwyczaju ostatnimi czasy, bo jest absolutnie jastrzębiem, trzeba przyznać, tej e, polityki właśnie i tej wizji, żeby jakby Europa stała się bardziej niezależna od Stanów Zjednoczonych. Bo gdzieś tam wydaje się, że faktycznie w tym dyskursie zaczynają się naprawdę na poważnie pojawiać wizje w stylu dobra, a jakby Stany nagle się wycofały, to co zrobić? Nie ma na razie takich sygnałów dla jasności, tak? Może kogoś to uspokoi, jakby między innymi gdzieś tam padło od Donalda Trumpa, jakby w innej części, ale padło, że na pytanie co z Polską i tak dalej, Donald stwierdził, że Polska jest super, w ogóle uwielbia Polskę i będzie na pewno Polski broń, bronił, w sensie na pewno będzie chciał pomóc Polsce i tak dalej. Powiedzmy, że tutaj może to jest uspokajające, więc spoko. No ale zmierzamy do tego, że w kontekście całej Europy wydaje się, że jednak no jest ta wizja tego, że trzeba będzie coś robić, trzeba będzie jakoś wziąć tą sprawę Ukrainy w swoje ręce, bo Stany Zjednoczone mogą tutaj nie dowieść i może być problem. Autentycznie, nie spodziewaliśmy się, że to przeczytamy, ale pojawiają się poważne analizy i rozkminy na temat tego, ej, a co się stanie, gdyby Stany tak naprawdę nagle wycofały całe, wiecie, pomoc dla Ukrainy, w sensie amunicję i tak dalej. Co jeśli, nie wiem, powiedzieliby Europie, że Europa nie może amerykańskiego sprzętu, nawet swojego, dawać Ukrainie. Wiecie, to byłaby dosyć hardkorowa sytuacja. Trochę naprawdę nie wiadomo. W tym wszystkim też jakby to jest, to już jest czysto nasza opinia też dla jasności. Wydaje nam się, że naprawdę bardzo przeceniane jest to stwierdzenie, że Donald Trump rozgrywa tu jakieś szachy pięć D na szachownicy sześć D. Mamy wrażenie, że na dłuższą metę, nie z naszej perspektywy, nie z polskiej perspektywy, nie z europejskiej perspektywy, ale z amerykańskiej perspektywy, to nie jest najbardziej optymalny sposób prowadzenia polityki, który prowadzi największych zysków. W sensie Stany Zjednoczone gigantycznie korzystały przez długą część naszej teraz współczesnej historii z tego, że właśnie były tym, wiecie, hegemonem, który zapewniał bezpieczeństwo i w zamian za to bardzo dużo zyskiwał. Teraz, kiedy nagle losowo państwa mogą mieć pewną stratę wiary co do tego, czy Stany są na pewno tak bardzo wiarygodnym partnerem, nawet nie dlatego, że wiecie, akurat Trump ich nie lubi, ale dlatego, że okazuje się, że potrafią mieć prezydentów, którzy robią trochę losowe rzeczy i których nikt się raczej nie spodziewał, bo tego naprawdę nikt się nie spodziewał. Wieszanie całego swojego bezpieczeństwa na państwie, które może nie zawsze jest obliczalne i czasami jednak może tam dojść do władzy ktoś, kto robi bardzo niespodziewane rzeczy, może nie jest najlepszy pomysł. I wiecie, trochę to widać. W sensie mamy bardzo duże jakieś jednoczenie się w różnych miejscach na świecie tak naprawdę. Wiecie, jakiś tam Bliski Wschód jakby zaczyna sobą bardziej współpracować niż przeciętnie. Europa teraz nagle, tak nagle, na bardzo szybko dopina deal z Indiami o wolnym handlu. Dla jasności, to nie jest tak, że wiecie, to nagle to wymyśliliśmy, to jest rzecz, która się ciągnie od bardzo wielu lat, ale nagle prace przyspieszyły dziwnym trafem i to tak bardzo szybko przyspieszyły. Jest dużo jakichś takich małych rzeczy, które pokazują, że świat ogólnie stwierdza, o kurczę, czy Stany są na pewno tak wiarygodnym partnerem, jak były wcześniej. Tego typu akcja, która się właśnie teraz zdarzyła, mamy wrażenie, że robi dużą różnicę. Naprawdę dużą różnicę. Więc podsumowując, doszło do czegoś absolutnie historycznego i to nie jest wyolbrzymienie. Do, doszło do historycznego wydarzenia, z którego zobaczymy, co wyniknie, ale coś wyniknie, to wydarzenie zostanie zapamiętane, bo czegoś takiego nikt prawdopodobnie jeszcze nie widział. Tak wiecie, w telewizji czy coś. To nie miało raczej wcześniej miejsca. Nie znaleźliśmy nigdzie nikogo, kto mówiłby, że no to jest jak sytuacja X. Nikt tego nie mówi. I to jest ciekawa sytuacja. Jak chcecie być na bieżąco z zagraniczną i polską polityką, stawcie lajkę, stawcie suba. No będzie bardzo miło, będziecie nasze filmy. Nasze filmy serdecznie go polecamy, nasz Instagram serdecznie go polecamy. Staramy się starać dla was. Cześć.